Jeszcze do gratulacji. A poklepać po ramieniu to po raz trenera.
Ci, co przyszli najpóźniej, to zdążyli na najważniejsze.
Przed nami druga część konferencji prasowej. Jest z nami trener Michał Probierz. Panie trenerze, bardzo proszę o skomentowanie dzisiejszego spotkania.
Pierwszą połowę zaczęliśmy bardzo dobrze od samego początku. Utrzymywaliśmy się przy piłce, graliśmy szybko, stwarzaliśmy kilka sytuacji, że mogliśmy zdecydowanie lepiej dograć tylko tą piłkę, ale oddaliśmy parę strzałów i w pewnym momencie po naszych stratach własnych zaczęliśmy trochę sobie komplikować życie i zespół Lechii opanował trochę pole gry. Później końcówka już była taka nerwowa z jednej i z drugiej strony, bardzo dużo fauli i widać, że jeden i drugi zespół nie chciał podejmować ryzyka. Uczulałem zawodników, że na pewno Lechia w drugiej połowie trochę inaczej zagra i zdecydowanie będzie agresywniej grała i to się potwierdziło. Mieliśmy takie dziesięć minut bardzo duże, bardzo duże problemy i dzisiaj bardzo istotną rzeczą była zmiana Struzika, który wniósł bardzo dużo i, i, i taki, może nie, nie widać go było, ale jest takim, był takim cichym bohaterem, bo bardzo dużo absorbował, bardzo dużo utrzymywał się przy piłce, był bardzo agresywny i szybki, także cieszę się, że te treningi, które też robi, bo widać, że robi postęp na tych, na tych treningach teraz, to to się potwierdziło już w kolejnym meczu, bo w pucharze grał bardzo dobrze. Tutaj też zdawaliśmy sobie sprawę, że w końcówce musimy być bardzo, bardzo czujni i tu mieliśmy sytuację, że po naszej stracie własnej zespół Lechii miał stuprocentową sytuację, ale jeżeli chce się o coś grać, to właśnie bramkarz musi wybronić, tak jak dzisiaj Michał to zrobił i, i tu ten zespół utrzymał w grze, a my walczyliśmy do samego końca i to tydzień bardzo trudny, bo wygrana z Pogonią, później rollercoaster, który mieliśmy na meczu pucharowym, to, to rzeczywiście tu w dziewięćdziesiątej, tu w sto dwudziestej, tu znowu dzisiaj w dziewięćdziesiątej, także tak jutro, jutro se potrzebny chyba dzień spokoju, bo, bo, bo rzeczywiście z tą piłką <laughs> różnie bywa, tyle meczy człowiek ma i ciągle gdzieś się nowe, nowe wyzwania. Dla nas najważniejsze, że graliśmy do zera, to chwała zespołowi i za charakter, bo, bo Cracovia ma, ma, ma charakter i oby teraz to potwierdzić w każdym następnym meczu i przygotowujemy się od poniedziałku, już dojdzie Dietiatiew, dojdzie już Wdowiak, dojdzie Rubio, już te alternatywy też będą większe, jeżeli chodzi o grę, bo widać, że trochę w tym ataku pozycyjnym musimy jeszcze to doskonalić, bo czasami gramy za wolno i tego nam brakuje, nie mamy, nie mamy takiej swobody właśnie w rozegraniu na połowie przeciwnika, ale co najważniejsze, mamy punkty i, i dalej do przodu patrzymy. Dziękuję.
Dziękuję. Panie Andrzeju.
Nie, panie Andrzeju.
No, ja tylko krótko wyrażę swoją opinię. No tak wyglądało, jakby obie drużyny grały na zero zero. No i szczęście się uśmiechnęło do Cracovii i wygrała jeden zero. No.
To tak jak, to panie Andrzeju, no to tak jak w tym szczęściu, no to tak jak pan, nie wiem, czy pan słyszał, jak trenera wybierali w jednym klubie.
No i dyrektor klubu, prezes wezwał go i dyrektor klubu wziął trenerów i mówi, że ma dziesięć C V przynieść. No to ten przyniósł, tam starał się, no i wziął prezes tego klubu te C V, dziewięć podarł, jedno zostawił. Ja mówię, jak nie mają szczęścia, to mają pecha i postawić trzeba na tego. No tak jak Napoleon mówił, no, że można być dobrym generałem, ale trzeba mieć szczęście, ale to nie można, nie można, wie pan, dzisiaj wpadać w super euforię, bo my piłkarsko musimy pracować jeszcze nad pewnymi elementami i to mnie momentami martwi. A tak jak widać, że Michał Helik też yy, najłatwiej dla niego jednak jak nie ma tej konkurencji, bo widać, że dzisiaj nie ma w wieży na ławce, nie ma stopera, no to grała zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. No teraz Aleks musi po prostu czekać na swoją szansę, bo na pewno nie zmienimy, ale to chwała też dla niego, bo, bo widać jak z zespołem nawet był w hotelu i, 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 to jest, i to jest miłe, że, że, że cały zespół trzyma się razem, a to jest tylko podstawa tego, żeby, żeby wszyscy zawodnicy po prostu, yy, po prostu byli. To tak jak w życiu, no, trzeba trudne momenty przetrwać i, i nawet es em esy od pana czytam już i z przyjemnością, nie odpisuję, nie zawsze, bo nie zawsze mam czas, panie Andrzeju, jak to przepraszam, ale czasami uwagi...
Zdaję sobie sprawę, że pan ma dużo.
A nie, teraz nie, teraz dzisiaj się telefon naprawił.
A tak jeszcze jeden minusik. Coś można poprawić, te długie podania stoperów są tak niedokładne.
Jakby, panie Andrzeju, jak my byśmy mieli dokładne, to my byśmy mieli dziesięć punktów przewagi i oni już by tu dawno nie grali, także to jest ten, to też nie ma, nie ma co o, o pewnych rzeczach e, mówić. No, staramy się grać tak w piłkę, żeby, żeby było. No, wszyscy mówią o Barcelonie, i ten, ale my nie mamy na dzisiaj takich piłkarzy. Chcemy tych piłkarzy rozwijać, chcemy ich uczyć, żeby rozgrywali od tyłu, ale jak rozgrywa się często od tyłu, to się bardzo często powoduje to, że straty własne jest i wtedy traci się bramki. Dlatego my ograniczamy, mamy możliwości, umiemy się utrzymać przy piłce na połowie przeciwnika. Jak będziemy mieli innych zawodników, to będziemy inaczej wtedy grali, ale dzisiaj tych zawodników mamy, robimy kolejny krok i to jest najważniejsze, bo graliśmy naprawdę z wymagającym przeciwnikiem.
Jeszcze jedna, taki drobiażdżek. Zastanawiam się, kiedy Peszkowicz zagra choć raz szybką piłkę. Raz wyłapał piłkę, patrzę na dystansie, na, stoi naszych czterech zawodników. Przytrzymuje piłkę, trzymają dziesięć sekund, rozgrywa do obrońców.
No nie, no to wybił później, no to ten, no to jest, panie Andrzeju, no zwracamy uwagę, no nie da się, ja panu powiem tak, nie da się wszystkiego yy, wytłumaczyć i powiedzieć od razu, tak?
No wybił, no ale
No, my krok po kroku, jak pracowaliśmy nad dośrodkowaniami, no to kiedyś mieliśmy boskie dośrodkowania, Bóg jeden wiedział, gdzie ta piłka pójdzie, a teraz już widać, że te dośrodkowania rzeczywiście są w punkt, bo, bo te bramki, które zdobywamy, to nie ma przypadku. Każdy stały fragment gry jest zagrożeniem i to widać, jak pracują ci zawodnicy, czy, czy Kamil Pestka, czy Siplak, czy Hanka, czy, czy inni zawodnicy, Lucjusz i, i oni muszą po prostu nad tym pracować, ale też nie da się wszystkiego tak nagle, nagle zmienić, dlatego pracujemy sumiennie i, i nie, nie, też nie, nie zachwycamy się. Dzisiaj czeka nas mecz z Płockiem za tydzień, który będzie bardzo ważny.
Tam było jeszcze pytanie.
Ja mam takie pytanie, jak czujecie się na fotelu lidera i jak przygotowania do następnego meczu?
No jeżeli chodzi o fotel lidera, to jeszcze po czternastej kolejce nikt nie był mistrzem i nikt nie spadł, także to akurat no, rok temu mieliśmy, nie wiem, czy w tym miejscu, momencie byliśmy na dwunastym miejscu chyba, czy, czy jest i, i, i to jest, a przygotowanie do następnego meczu na pewno zawodnicy potrzebują wolnego, bo muszą dzisiaj odpocząć i, i, i czeka nas bardzo trudny pojedynek, pojedynek, jeżeli chodzi o, o Płock, gdzie, gdzie widać, że, że bardzo dobrą pracę wykonuje Sobolewski i potrafi poukładać ten zespół i czeka nas bardzo, bardzo trudny bój. Na pewno jeszcze w poniedziałek będziemy analizowali mecz ze Śląskiem, bo prawdopodobnie sam się wybiorę na ten mecz, żeby, żeby zobaczyć, jak to, jak to wygląda i jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby później zawodnicy mają trzy dni wolnego, żeby po tym wolnym spokojnie wrócić do treningów i odpocząć.
Piotrek.
E, Panie trenerze, bohaterem spotkania został Pele. A czy pan w trakcie spotkania nie miał ochoty go w pewnym momencie zmienić, bo były takie fragmenty, że, że był jednym ze słabszych piłkarzy pana zespołu?
Wie pan, to jest, to jest tak, że też my, my znamy potencjał zawodników, który jest, no i tym bardziej obawiałem się tego, że myśmy wracali całą noc z Bytowa i ci najwyżsi zawodnicy mają duży problem jednak w tym autobusie, bo oni nie do końca mogą, mogą spać i to się też potwierdziło, że, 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 że gdzieś tam były te problemy, ale, ale wiemy, że on może jedną akcją, zrobił dwie akcje fantastyczne, bo jedna akcja, która była chyba w sześćdziesiątej minucie, że rozegraliśmy dwa razy bez przyjęcia i szkoda tylko, że nie uderzył z pierwszej bez, bez przyjęcia, tylko przyjął ją, jeszcze zwolnił i, a, i później zagrał fenomenalnie jedną piłkę do Rafy, a nie przeszła, ale to, to tak, tacy zawodnicy czasami jest właśnie to, że się człowiek zastanawia na ławce, czy nie zepsuć. To, co powiedziałem o Struziku, że dla mnie on akurat jest dzisiaj takim naprawdę cichym bohaterem.
Dziękuję bardzo.
Miłego weekendu życzę.
Wystarczyło.